W niedzielę już po raz 17 wystartowały rozgrywki halowych mistrzostw Lubawy w piłkę nożną o Puchar Burmistrza Miasta Lubawa. W hali Ośrodka Sportu i Rekreacji przy gimnazjum zameldowały się znane z ubiegłych lat Libro, ubiegłoroczny mistrz, Szkłomal czy juniorzy Konstraktu. Do gry wrócił po 2 latach przerwy z odmienioną nazwą IKEA, dawniejszy Swedwood. Najmocniejszym akcentem rozgrywki zainaugurował zespół Eurostylu Rybno, gromiąc Autoland z Lubawy aż 13-0. Nieprzyjemną niespodziankę sprawili tego dnia piłkarze Isowentu, którzy pomimo zgłoszenia się do rozgrywek nie przyjechali na pierwszą rundę halówki. Już dziś zapraszamy na niedzielne mecze lubawskiej halówki, które potrwają przez najbliższe 3 miesiące.